Wczorajsze spotkanie dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych, samorządowców i parlamentarzystów z wiceminister edukacji narodowej zakończyło się sukcesem dla tych, którzy walczyli o utrzymanie klas zerowych. Będą istnieć jeszcze przez rok, a w związku z tym nabór do nich został przedłużony do 23 czerwca.
Po raz kolejny zajmujemy się sprawą klas zerowych, tym razem jednak przekazujemy dobre wieści. Wczorajsze rozmowy w Ministerstwie Edukacji Narodowej zakończyły się tak, jak chciała tego młodzież, nauczyciele i samorządowcy. Zerówki będą istnieć przez rok, a potem trzeba będzie wypracować takie formuły prawne, by nie budziły żadnych wątpliwości.
Ja się cieszę z jednej wielkiej rzeczy, że pani minister Szumilas podjęła naprawdę odważną decyzję, ale mądrą decyzję ratującą ten rocznik zerówkowiczów. I dlatego dla mnie najważniejsze jest to, że dorośli ludzie naprawdę załatwili fajną rzecz dla młodzieży.
Radość z utrzymania zerówek widać także w drugim liceum ogólnokształcącym, tym bardziej, że od nowego roku szkolnego placówka będzie realizować program matury międzynarodowej.
Póki co nie ma jeszcze takiej formy, która by zastąpiła klasy 0, jeśli chodzi o przygotowanie z języka do klasy programu matury międzynarodowej.
Zerówki dla zdolnych i ambitnych uczniów są przepustką do kształcenia na przykład na znaczących uczelniach. To sposób na doskonalenie znajomości języka angielskiego, ale to także świetna integracja.
Wspólne obozy integracyjne, obozy narciarskie, to jest coś, co tym młodym ludziom daje poczucie już wejścia w liceum, a do tego, no, jeśli mamy do czynienia ze zdolną młodzieżą i oni realizują w mniejszej ilości godzin program przewidziany dla gimnazjum plus 18 godzin języka, to przede wszystkim najważniejsze jest to, że tam nikogo nie trzeba zmuszać do nauki.
Wczoraj, kiedy rozeszła się wiadomość o pozytywnej decyzji wiceminister, dyrektorzy odbierali mnóstwo telefonów z gratulacjami i podziękowaniami.
Wszyscy się strasznie cieszyli. Młodzież, która ma do mnie mój numer komórkowy, oczywiście dzwoniła. Rada rodziców, zaprzyjaźnieni rodzice szkoły, nauczyciele, no i inne osoby.
Pan prezydent rano odebrał prawie 4000 podpisów młodzieży, które wręczał pani minister i pozwolił swój numer telefonu również udostępnić młodzieży. Także razem żeśmy odbierali praktycznie całą drogę telefony, no, z gratulacjami, z podziękowaniami, że siostra, brat będą mogli dalej uczestniczyć w tej zabawie zerówkowej, tak nazywają.
W związku z zawirowaniami wokół klas zerowych dyrektorzy liceów pierwszego i drugiego zdecydowali, że nabór do zerówek w obu tych placówkach będzie przebiegał tak samo.
Czyli do pierwszego i drugiego liceum wszyscy chętni, którzy chcą kontynuować naukę w klasach 0, prosimy o przyniesienie świadectw do 23 do godziny 15, czyli jest to wtorek. Prosimy o oryginały świadectw. Ogłoszenie wyników natomiast będzie 26 o godzinie 12 w pierwszym liceum i o godzinie 12 w drugim liceum.
Nie będzie egzaminów wstępnych, a rekrutacja odbędzie się na podstawie świadectw.